Dzień dobry widzowie, jak wiecie, jeśli mnie oglądacie, to naprawdę niełatwo jest mi dogodzić, jeśli chodzi o trasę, tak żebym był z niej w stu procentach zadowolony, ale akurat Słowacy potrafią to zrobić, czego świetnym przykładem jest miejsce, gdzie jeździmy dzisiaj. Jesteśmy bowiem w ski centrum Drozdovo na Słowacji i traska, która jest tutaj, jest naprawdę, no jest cudowna, a przynajmniej dla mnie, dlatego z miłą chęcią nagrywam ją już drugi raz. Byłem tutaj również rok temu, bardzo mi się podobało. No a teraz wróciłem dodatkowo z kadrą narodową. Także fajnie. Nie mogę się już doczekać jutrzejszego ścigania. No ale tymczasem pokażę Wam rundkę, która z grubsza jest podobna, ale jednak postarali się i dołożyli parę nowych feature'ów. Także widać, że im zależy i mimo tego, że już w tamtym roku mieli naprawdę kompletną super trasę, to i tak coś cały czas kombinują, także jeszcze większy plusik dla nich. Na razie jedziemy pod górę, mijamy zawodniczkę. Skorzystałem z opcji wyboru linii. Można górą, można dołem. I teraz trochę takiego zapychacza. Tego rok temu nie było, w sensie nie było aż tylu tych agrawek, tylko dzieci po tym jechały. Ale tu coś dołożyli ze dwa dodatkowe zakręty. No i jedziemy sobie do góry. Ogólnie charakter trasy jest tutaj wybitnie górski. Jest praktycznie jak na szlaku solnym, jak na jakichś małopolskich typowych zawodach, czyli łąka do góry, orczyk, wyciąg narciarski, nawet dwa. No i gdzieś tu wszędzie porobiona trasa. No ale jest jednak różnica, bo o ile w Małopolsce jednak często te rundy są, no delikatnie mówiąc, mocno klasyczne, to tutaj dodatkowo mamy po prostu bike park, są zjazdowe traski, jest naprawdę dużo sporo fajnych rzeczy i runda cross country także z tego korzysta, więc traska jest naprawdę świetna i mimo tego, że jest dużo pod górę, no to po prostu chce się jechać, chce się wyjeżdżać, bo wiesz, że na szczycie czeka na ciebie jakaś nagroda.
My dojeżdżamy do końca pierwszego podjazdu. Runda rozbiegowa idzie tutaj w lewo tym szuterkiem. Na rozbiegówce jest nieprawdopodobnie długi podjazd. Na szczęście na normalnej rundce nie. Tutaj już mamy pierwszy przerywnik. Muldy. Tutaj takie dable. Bandy. Skok w bandę. Wszystko takie fajne, świeże. Zbite, jeszcze troszkę wilgotne, także mega dobrze trzyma. Bez dziur, gładkie. Naprawdę sama przyjemność. Fajny jest akurat na to moment, ponieważ jest no, gdzieś tam końcówka kwietnia, więc to wszystko jest widać jeszcze świeżo gdzieś tam poprawione po zimie. Te bandki i tak dalej wygłaskane, jeszcze nie są po prostu przeorane przez wszystkich jeżdżących na bike parku. Także idealny moment, żeby po tym śmigać. I tutaj też taka sekcja techniczna. Kamyczki, trochę korzeni, trochę lawiracji między drzewkami. Tutaj też taki troszkę rock garden. I jedziemy dalej. Tu jest taki bardziej dynamiczny fragment trasy. Jest właśnie troszkę takich singielków, trochę nawrotek. Nie ma aż tak długich podjazdów, ale potem to się zmienia i robi się z tego naprawdę, naprawdę. Robi się z tego prawie, że jak na enduro. Także fajnie. Tak jak powiedziałem już przed chwilą, jestem tutaj jako reprezentant Polski w ramach kadry narodowej razem z siedmioro, z siedmiorgiem innych zawodników. Jest tu nas pięciu w elicie mężczyzn oraz trójka, trójka dziewczyn w elicie kobiet. Łącznie ośmioro. No i postaramy się zawojować Słowację ponownie. Tydzień temu w Turczańskich Teplicach wyszło to nieźle, bo w pierwszej siódemce była cała nasza piątka. Oczywiście mówię o facetach. Mieliśmy miejsce pierwsze, czwarte, piąte, szóste oraz siódme. No a jutro postaramy się poprawić. Oczywiście nie wiem jeszcze, kiedy wy obejrzycie ten film. Tak naprawdę to zależy od tego, na co pozwoli internet i czy w ogóle pozwoli na cokolwiek.
No ale miejmy nadzieję, przy dobrych wiatrach może obejrzycie go jeszcze dzisiaj, przed wyścigiem. A jak nie, no to, no to po. Jedziemy sobie do góry. E, tak naprawdę cały czas poruszamy się po jakichś traskach zjazdowych. Teraz wyjeżdżamy pod prąd jakimś takim trailem. Jest to wszystko tutaj właśnie wykorzystane na poczet trasy. Kawałek po płaskim, zawijka i znowu taki dość przyjemny zjazd. O. I tutaj trzeba tylko uważać, bo jest taki, o, i tutaj też, i tutaj jest ciasno między drzewami. No i z band, z fajnie wyprofilowanych zakrętów nagle się to zmienia w takie otwarte, więc trzeba się pilnować, żeby po prostu się nie zdziwić, że nagle nie ma bandy, tylko taki zakręt jeszcze o ujemnym profilu i drzewko. Przejazd przez boks techniczny w jedną i w drugą stronę. On jest dwustronny, raz się przejeżdża tutaj, a drugi raz potem, jak trochę zjedziemy z góry, to jeszcze zobaczycie. Też trochę korzeni. Tutaj wypadamy na szuterek. Tędy idzie właśnie rozbiegówka. No i tak naprawdę teraz długi, długi podjazd. Bar- najbardziej kluczowa część rywalizacji prawdopodobnie, jak to bywa w X C. Zjazdy zjazdami, ale jednak pod górę no trzeba, trzeba iść mocno. Początek po trawniku, także aż się łezka wokół kręci, zamykasz oczy i widzisz Małopolskę, ale na szczęście tego trawnika nie ma aż tak dużo. A z tego co wiem, to z roku na rok jest go wręcz coraz mniej, bo zaraz wjedziemy do lasu.
Przerwa na parę oddechów. Tutaj po lewej widzę, że fajna linia jest kopana. Taki troszkę mini A-line z fajnymi stołami. Taka lotna. No ale to już nie dla nas. My jeździmy po bardziej klasycznym terenie. I tu jest najgorsze miejsce. Wjeżdżamy do lasu i jest jeszcze właśnie taki sztywny, sztywny fragment, który strasznie, ale to strasznie trzyma. Na szczęście też nie jest on długi i za chwilę można się tam troszeczkę rozpędzić. Ale tutaj chyba właśnie boli najbardziej, bo już jest człowiek ubity po tej łące, po tej trawie, a tu wjeżdża w las i największa stromizna jest na początku. Tu już się robi troszeczkę, troszeczkę lżej. Z ciekawostek sprzętowych, mój rower rok do roku nie zmienia się w tych takich najbardziej istotnych kwestiach. Cały czas jest to ta sama rama, Synonima, sto skoku z przodu i z tyłu. Cały czas mam to samo zawieszenie. Foxa trzydzieści dwa z przodu i D P S-a z tyłu. Cały czas jest na kompletnym osprzęcie Shimano X T R, czyli cały napęd, hamulce, pedały i tak dalej. Natomiast żeby nie było nudy, no to oczywiście coś tam staram się udoskonalać, eksperymentować i w tym roku stwierdziłem, że spróbuję go po prostu troszeczkę odchudzić na tym, na czym się da, bez utraty jakichś tam jego podstawowych właściwości, żeby to, wiecie, nie pociągało pogorszenia performance'u. Z modyfikacji między innymi kupiłem sobie drugie koła V Y T Y V, też awiatory, ale takie bardziej klasyczne na obręczach dwadzieścia pięć, więc teraz mam dwa komplety, trzydziestki, na których jeździłem ostatnie dwa sezony, oraz właśnie dwudziestki piątki, bo doszedłem do wniosku, że przy mojej masie do zastosowań ściśle wyścigowych trzydziestki po prostu nie zawsze mają sens. O, dobra, uwaga, najlepszy zjazd. Jeden z najlepszych. Także skupienie, bo tu się naprawdę dzieje. I to mocno.
I tutaj trzeba się pilnować, bo właśnie jest taka jeszcze zawijka w lewo. I tu już wracamy. Tutaj ciaśniutko. Rozpęd, żeby to dobrze wkleić, bo jeszcze się człowiek napędza od tego. Tutaj takie dwie deseczki. I tu sekcja na pokaz dla kibiców. Banda, banda. A-line. Rock Garden. Drop. I tutaj trzeba uważać, bo jest dobre dohamowanie, a na samym zakręcie jeszcze leżą kamienie. Boże, nie kamienie, korzenie. Przejazd drugi raz przez boks, aczkolwiek od tej strony dzieje się to niezwykle szybko. I tutaj warto tą łąkę jeszcze tak pociągnąć możliwie z rozpędu, bo nie jest to długi fragment, a tak naprawdę zaraz za nią jest dalsza część zjazdu. Jest on tylko tak troszeczkę przedzielony. Także tutaj znowu wjeżdżamy i znowu jest downhill party. Tutaj jest dobry myk z tą bandką. Tutaj można sobie wyjść do góry. Tutaj A-line, wąsko jedziemy. I tutaj progi. O, i tu jest nowość, tego rok temu nie było. Jest taka sekcja po kamieniach, ale ona całkiem fajnie wchodzi. A przynajmniej fajnie wchodzi, jak się to robi na spokojnie i ma się rezerwę siły. Tak jak teraz. A zobaczymy, jak tam będzie na wyścigu. Może być, <laughs> może być różnie. Tutaj wąziutko. A, sklinowałem się, widzieliście to? Trzeba dobrze sobie trafić z kierownicą, bo <laughs> można się po prostu zakleszczyć. Tu jest troszkę jeszcze sztywnego podjazdu.
No i tutaj trzeba się wyjątkowo skupić, bo są takie kamyczki, po których trzeba podjechać. Tu już się nam ustawia kółko różańcowe, ale może się uda wbić jakoś. No dobra, jedziemy. No, kolega nas nie zablokował nawet. Jedziemy dalej, tu fajnie można ściąć po tej skałce. Ten zjeździk jest naprawdę super. O, dzięki, dzięki. Elegancko. Tutaj tak. Tutaj tak. A tutaj jeszcze nie wiem, ale chyba, chyba jakoś tak. No, wyszło to nie najgorzej. Chyba jeszcze coś na kamerze widać. Nie zaciapana. To dobrze. No, także naprawdę, jak widzicie, te zjazdy są naprawdę sztosik. To jest jedna z moich ulubionych tras cross country. Mogę to stwierdzić, myślę, z czystym sumieniem, bo naprawdę mało miejsc jest takich, gdzie bawię się tak dobrze jak tutaj. I mało miejsc jest takich, gdzie naprawdę no można poczuć na tym zjeździe takiego ducha enduro, takiego po prostu ducha zjazdu. Te zjazdy są stosunkowo długie, są dynamiczne, trudne. No i słuchajcie, mamy to. To była cała traska w Ski Centrum Drozdovo. Oczywiście trzymajcie za nas kciuki, bez względu czy oglądacie to przed, czy po wyścigu. No i widzimy się pewnie we vlogu z wyjazdu. No i łapka w górę i napiszcie, czy traska podoba wam się tak samo bardzo jak mnie. Hej!